Ich begrüße euch zu einer besonderen Ausstellung hier in der Marienkirche.
Witam bardzo serdecznie na szczególnej wystawie w Kościele Mariackim.
Im Grunde schon das zweite Jahr besonders, denn Wolfram hat auch letztes Jahr hier schon eine Klanginstallation gemacht, zusammen mit Roxana Michaluk, die auch hier ist.
W zasadzie jest to kontynuacja kariery Wolframa na festiwalu. Wcześniej z Roxaną Michal- Michaluk w zeszłym roku zaprezentował nam też swoją instalację w tym miejscu.
Und ähm, diesmal zusammen mit äh, Adrian Palka.
Tym razem współdziała z Adrianem Palką.
Und ähm, Patrick, ich habe es ja bei der Eröffnung auch schon mal gesagt, spielt im Festival eine besondere Rolle.
Patryk, jak wspomniałem na wstępie, odgrywa szczególną rolę dla festiwalu.
Er ist schon seit Jahren, kommt er immer eine Woche früher und hilft beim Aufbau der Arbeit.
Od lat przebywa już tydzień wcześniej, tydzień przed rozpoczęciem festiwalu i pomaga w budowie instalacji prac, co jest dużym wyzwaniem,
Ich glaube, das in der Volkshochschule ist das sicherlich eine große Herausforderung. Ah nee, sorry, Entschuldigung. Äh,
zwłaszcza w kontekście Volkshochschule. Oj, pardon, tutaj pomyliłem z Patrykiem, ale cieszymy się, że Patryk też jest równie aktywny co my, zatem mamy grono pomocników.
durcheinander geraten, natürlich Patrick, danken wir Aber hier haben Wolfram und Adrian selber aufgebaut.
Tutaj w każdym razie Wolfgang, Wolfram i, i Adrian sami zbudowali swoją instalację tutaj.
Ähm, Wolfram ist ja, ähm, hat seit einer geraumen Zeit, da sagt er gleich noch was hier, eine eigene Galerie und äh, Atelier hier in äh, Słubfurt, außerhalb von Frankfurt.
Działa on już ze swoją własną galerią od długi, dłuższego czasu tutaj w Słubfurcie, ale o tym zaraz nam sam opowie.
Und ähm, beschäftigt sich auch klangkünstlerisch schon seit längerer, längerer Zeit äh, mit diesem Ort.
I zajmuje się również od dłuższego czasu sztuką dźwięku, korzystając zresztą z akustyki tego miejsca.
Und ich freue mich, dass er wieder mit dabei ist und als quasi Frankfurter Künstler und mittlerweile Mitglied im Frankfurter Kunstverein ähm, freuen wir uns auf die seine Arbeit.
Cieszę się, że pokazuje nam dzisiaj kolejną pracę. Jest, został w międzyczasie zresztą członkiem Frankfurckiego Stowarzyszenia Miłośników i Przyjaciół Sztuki.
Und ich gebe euch das Wort mit den drei Fragen. Ähm, erzählt etwas über euch, äh, etwas über die Arbeit, die ihr hier macht und warum ihr bei Labyrinth seid.
Zatem przekazuję Wam głos z trzema tradycyjnymi pytaniami. Powiedzcie o pracach i dlaczego jesteście na labiryncie.
Hi, everybody. Um, so I'm Adrian, and Wolfram and I have collaborated for many years, mainly on sound-based performances.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Wolf Adrian i współpracuję z Wolframem od wielu lat, głównie nad eksperymentowaniem z dźwiękiem i używamy dźwięku po to, by wykreować znaczną liczbę motywów.
We try and use sound to give expression to a huge variety of themes. Um, one of our biggest themes, of course, is the great transformations that have been happening here in uh, Middle Europe.
Jednym z głównych motywów jest oczywiście przekształcenie, z którym przekształcenie, w, z którym, z którym, z którym, który jest tematem, którym zajmujemy się w środkowej Europie.
Um, um, we've done, historically, we've done a lot of projects with sound and those themes. Both of us come from families um, where our parents were refugees.
Oboje pochodzimy z rodzin uchodźczych.
So we have an intimate domestic experience of the psychological effects of displacement.
Nasi rodzice byli uchodźcami, więc mamy głębokie doświadczenie efektów psychologicznych wygnania.
Um, um, so we have different histories, we have different histories.
Mamy oczywiście odmienne historie, natomiast to doświadczenie jest czymś, co nas łączy.
And that um, has interested us for years, trying to give some sort of sonic expression to the um, psychic displacements or psychic effects of um, forced migration.
Interesowało nas od lat to, w jaki sposób możemy wyrazić to w formie dźwięku. To wrażenie psychicznego wygnania czy, czy przymusowej migracji.
Um, and obviously this is what this piece of work is about.
Oczywiście o tym opowiada tutejsza praca.
This piece of work has its roots in a piece that we did in Coventry Cathedral, which I'm sure you all know is an iconic um, piece of post-war architecture, whose mission, of course, is peace and reconciliation.
Korzenie tej pracy sięgają do legendarnej katedry, którą misją jest pokój i pojednanie.
And within the cathedral, we used the terrible acoustic, in fact, the acoustic in here is much better, to express, express that fragmentation, psychic fragmentation.
Niestety katedra no, ma fatalną akustykę, nieporównywalnie gorszą od obecnej tutaj.
So we approached um, um, Michael and made a proposal that we work with the same theme here in Frankfurt with contemporary refugees.
Ale ona też sprzyja temu poczuciu wygnania. Ona potęguje te wrażenia. I tutaj we Frankfurcie postan- postanowiliśmy zająć się tematem współczesnego wygnania uchodźców.
And so our artistic mission is to try and take oral history and try and create sound installations from oral history.
I naszą misją jest przeniesienie historii pisanej słowem mówionym i przeniesienie jej na
And the spatialization of the sound, we think, acts as a metaphor for those displacements.
nośnik dźwięku. W ten sposób tworzymy metaforę wygnania.
And I think the, um, we found that with the acoustic in here, the, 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 the effect is less on fragmentation and more of accumulation.
I akustyka w tym miejscu sprawia, że efekt jest mniej fragmentaryczny, a raczej akumulacyjny.
I could speak longer.
Mógłbym mówić na ten temat nieco dłużej.
Ja, ich möchte an der Stelle noch ein äh, Dankeswort richten an die Stadt Frankfurt, weil die Installation ist ja ziemlich aufwendig.
Z mojej strony jeszcze chciałem podziękować miastu Frankfurt, bo instalacja ta jest dość złożona, skomplikowana.
Es sind insgesamt sechzehn Lautsprecher, eine Abspielvorrichtung, die natürlich auch sechzehn Kanäle hat. Das heißt, jeder Lautsprecher wird mit einem Kabel dreißig Kabel dreißig zu bauen, war aufwendig.
Mamy szesnaście różnych kanałów, bo każdy głośnik jest, otrzymuje feed z innego kanału i cóż, wybudowanie tego zajęło trochę, a wymagało zresztą też sprzętu, który to otrzymaliśmy właśnie od miasta Frankfurt.
Dank dafür diese Installation das Noch die zu der kurzen Frage, warum es hat auch, also was hat die Installation mit Fenstern zu tun?
Bez nich cała instalacja nie byłaby możliwa. Krótko na temat pytania, co ta instalacja ma wspólnego z tematem festiwalu, z oknami.
Es ist eher ein akustisches Fenster. Also wenn man jetzt zu Hause säße, hätten alle Fenster geschlossen, würde man ja gar nicht hören, was draußen vor sich geht.
Jest to akustyczne okno. Gdyby w domu, gdyby siedzieć w domu i mieć zamknięte okna, nie słyszelibyśmy, co się dzieje na zewnątrz.
Das heißt, wir versuchen, das Ohrenfenster gewisserweise zu öffnen, auch durch das gesprochene Wort der Refugees, aber auch durch den Klang der Stimmen.
Słuch. Próbujemy zatem otworzyć nasze okno na słuch albo przesłuch, między innymi na brzmienie samych uchodźców, na to, co mówią.
Man kann nicht alles verstehen, das ist auch nicht die Absicht. Aber eben
Nie zrozumiemy wszystkiego, z góry zapowiadam, ale też nie o to chodzi w tym.
Ja, bei Labyrinth, Thema Fenster sind wir dabei.
Chodzi o to, żeby odebrać akustycznie nastroje i emocje, które panują w tym wszystkim.
Und Frankfurt hat es verdient, eine gute Kunst zu bekommen, obwohl ja wahrscheinlich gute Kunst <laughs> jetzt Frankfurt ist, aber ähm, in aller Bescheidenheit geben uns Mühe.
Cóż, Frankfurt, który jest gospodarzem labiryntu, zasłużył na dobrą sztukę. Przy całej skromności dajemy sobie, bardzo się staramy, dajemy z siebie wszystko i mam nadzieję, że to jest dobra sztuka.
Und dazu noch abschließend Wort zum K B, Gorbitzer Straße siebzehn, äh, wohnt in Altberesinchen, also Słubfurt, Stadtteil Furt, Unterstadtteil Altberesinchen.
W Słubfur- zwykle rezydujemy w Słubfurcie, właściwie dokładnie w części miasta Furt, w Altberesinchen.
Da wird, äh, wird noch dieses Jahr eine Eröffnung geben. Und es geht auch dort um Fotografie,
Tam na co dzień prezentujemy fotografię,
manchmal auch Malerei, aber vor allen Dingen Akustik.
Wir wollen jetzt gar nicht mehr sagen.
obrazy, ale także prace akustyczne.
Das Stück, ja, es ist wie Klangkomposition, also es fängt mit Gesängen an,
Więcej już nie będziemy zdradzać. Poza tym, że jest to kompozycja która rozpoczy- dźwięków, która rozpoczyna się od śpiewu i później przechodzi w głosy.
alles Es dauert zwanzig Minuten. Ich würde mich natürlich freuen, wenn alle sitzen blieben in der Zeit.
Coś trwa dwadzieścia minut. Cieszyłbym się, gdyby wszyscy pozostali siedzący w tym czasie.
Ende Falls es nicht klappt, falls wir es schaffen oder falls der ein oder andere los muss, die Installation ist auch nicht nur zur äh, geöffnet, sondern auch noch über die Zeit hinaus bis zum sechsundzwanzigsten Ein paar Tage ist immer zu den Öffnungszeiten der Kirche nochmal dazu geschrieben, weil sich manche vielleicht schon gewundert haben, die vorher schon da waren.
Jeżeli ktoś chce opuścić kręg, krąg, instalacja otwarta jest nie tylko na labirynt, ale także do dwudziestego szóstego, czyli jeszcze kilka dni. W godzinach otwarcia kościoła. Może niektórzy już się zastanawiali, ci, którzy byli już tutaj, jest to dziesięć minut dźwięku i dziesięć minut przerwy.
zwanzig Minuten Sound und zehn Minuten Pause. So, jetzt mache ich Pause und weiter geht's.
Czekaj, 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 bo nie wiem, czy nie będziemy jeszcze nagrywać tej, tej, tej muzyczki, tego dźwięku, który się zostawił Mhm.
وأنا اللي عليك مشتاق، مش غيري مشتاق إليك.
Opis tej wystawy. Chcecie wam poczytać po angielsku, będziemy sobie Wolfram
وإذا رجعت من العشاء وعشقتي شو عليك يا باي، عليك أنا وقفني حاجز دركي، اللي شو الاسم البركي، يا ويلي من لا لك من نسيت بعينيك، إيه إيه عليك أنا مشتاق.
Poczujcie się. No to zrobimy szybko. Hmm? Możemy. Hmm? No. Idziesz ze mną, tak?
وأنا اللي عليكي مشتاق، مش غيري مشتاق إليكي. وإذا رجعت من العشاء وعشقتي شو عليكي يا باي، عليكي أنا وقفني حاجز دركي، اللي شو الاسم البركي، يا ويلي من لا تبكي نسيت عينيك، إيه عليكي أنا.
妈的妈，我的发来个哩，塞巴哈图诺罗。
Faduma waadi farax gelise farxad ku noolow. Fadeexiyo foolxumo cadilkay kuma tuso. Fadeexiyo foolxumo cadilkay kuma tuso.
عدي شتشي وعدي شتشي والنومي تحت المشمشي، وكل ما هب الهوى لقطف لمحمد مشمشي. وهي هي هي محمد، هي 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 محمد، يلا تنام ويلا تنام، لقطف لك طير الحمام، روح يا حمام.
Haydi gari tumenale feqi teyra bedi kale nexweşekê pir bê hale. Haydi gari tumenale feqi teyra bedi kale nexweşekê pir bê hale.
Wenn ich getötet werde von meinem Vater, wenn ich getötet werde von meinem Vater, wenn ich getötet werde von meinem Vater, wenn ich getötet werde von meinem Vater.
عدي شتشي وعدي شتشي والنومي تحت المشمشي، كل ما هب الهوى لقطف لمحمد مشمشي.
Haydi gari.
عدي عدي شتشي. كل ما هب الهوى لقطف لمحمد مشمشي. هي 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 محمد، يلا تنام ويلا تنام. عدي شتشي وعدي شتشي والنوم. عدي شتشي وعدي شتشي والنومي تحت المشمشي، وكل ما هب.